Siemano, z tej strony Miłosz. Witam was na nowym kanale w nieco odświeżonej wersji newsowej. Ślicznie proszę o zostawienie suba, ale nie przedłużając, zaczynajmy z odcinkiem. A w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o 6ix9ine poważnie oskarżony przez ex-partnerkę. Ogromne zawirowania w życiu Diddiego. Smolasty wyszedł ze szpitala i pomaga. Kęke świętuje kolejny sukces. Zniszczono krasnala Okiego. Josef Bratan po raz pierwszy pokazał swoją partnerkę. Edzio wykorzystał tragedię powodziową pod zasięgi? W świecie rapu jest znów gorąco, a tym razem na celowniku znalazł się kontrowersyjny 6ix9ine. Jego była partnerka Georgina Lulu Gulimerio Diaz, znana także jako Yailin Lamas, wytoczyła przeciwko niemu poważne oskarżenia. Sprawa trafiła do sądu, a zarzuty obejmują przemoc fizyczną, emocjonalną, seksualną, a także finansową. Yailin twierdzi, że Tekashi systematycznie stosował wobec niej różne formy przemocy, manipulując i kontrolując jej życie. Według jej relacji raper miał odurzać ją, aby łatwiej było nad nią zapanować i wywoływać u niej strach. Oskarża go również o zmuszenie do operacji plastycznych oraz zabiegów kosmetologicznych, które miały być narzędziem kontroli nad jej wyglądem i poczuciem własnej wartości. Sprawa nabrała jeszcze bardziej dramatycznego wymiaru, gdy Yailin odkryła, że Tekashi okradł ją na setki tysięcy dolarów. Według jej wersji raper miał wykorzystać skradzione pieniądze na swoje własne osobiste wydatki, a po zakończeniu związku w sierpniu 2024 roku Tekashi opublikował jej intymne zdjęcie na platformie X, co miało być oczywiście formą zemsty za rozstanie. Choć posty zostały dość szybko usunięte, ta twierdzi, że wyrządziły jej poważne szkody emocjonalne. Teraz domaga się $1 miliona odszkodowania za doznane krzywdy. Raper oczywiście nie pozostał bierny wobec tych oskarżeń. W swojej obronie twierdzi, że to on pomagał ex-dziewczynie w trudnych momentach, kiedy ta nie miała pieniędzy, a jej zarzuty są dla niego szokujące. Według rapera wspierał ją finansowo, kupując jej biżuterię, samochody, a także pomagając jej rodzinie. Z jego perspektywy te oskarżenia są absolutnie bezpodstawne. Oskarżenia wobec 6ix9ine'a są bardzo poważne i mogą mieć ogromne konsekwencje nie tylko dla jego wizerunku, ale również całej kariery. Chociaż ten twierdzi, że wszystkie zarzuty są fałszywe, prawda dopiero wyjdzie na jaw podczas postępowania sądowego. Na ten moment sytuacja jest niezwykle napięta, a wszystkie oczy są skierowane na dalszy rozwój wydarzeń. W ostatnich dniach świat rapu zatrząsł się wiadomościami na temat Diddiego. Weteran, który od lat cieszy się statusem jednego z największych potentatów całej branży hip-hopowej, znalazł się w samym centrum skandalu, który wywołał ogromną burzę medialną. Zarzuty, które mu postawiono, są poważne, a jego sytuacja prawna komplikuje się z dnia na dzień. A jak potoczyła się ta historia, przejdziemy krok po kroku przez to, co wydarzyło się w życiu Diddiego w ostatnim czasie.
Na samym początku doszło do szokującego zdarzenia, kiedy Diddy został aresztowany w hotelu Park Hyatt na Manhattanie. Do zatrzymania doszło wieczorem około 20:15, a informacja o aresztowaniu natychmiast obiegła media. Prawnicy rapera wyrazili swoje oburzenie, twierdząc, że ich klient współpracuje z władzami i nie rozumieją, dlaczego zastosowano wobec niego tak drastyczne środki. W tle tej sprawy znajdują się jednak bardzo poważne zarzuty dotyczące handlu ludźmi, molestowania seksualnego oraz przemocy, z którymi Diddy musi się zmierzyć. Mimo przeszukań domów Diddy'ego w Miami, Los Angeles, wciąż brak jest informacji, które mogłyby jednoznacznie wskazać na dowody obciążające rapera. Następnego dnia weteran pojawił się w sądzie federalnym, gdzie odmówił przyznania się do zarzucanych mu czynów. Raper, aby wyjść na wolność, zaoferował kaucję w wysokości 50 milionów dolarów. Proponowana kwota miała być rozłożona w ten sposób: 2 miliony dolców w gotówce, a resztę miałyby stanowić nieruchomości, w tym luksusowa rezydencja w Miami oraz dom jego matki. Diddy również wyraził gotowość noszenia nadajnika, który umożliwiałby stały monitoring jego lokalizacji, deklarując, że ograniczy swoje podróże i pozostanie w okolicach Nowego Jorku. Prokuratorzy jednak nie dali się przekonać, obawiając się, że ten może próbować uciec z kraju. W rezultacie sąd zdecydował, że Diddy pozostanie w areszcie do czasu rozpoczęcia całego procesu. Jeśli zostanie skazany, może mu grozić nawet dożywocie. W ciągu kilku dni po aresztowaniu do sieci wyciekło nagranie, na którym można zobaczyć moment zatrzymania rapera przez agentów federalnych. Materiał nie ujawnia niczego spektakularnego. Widzimy Diddy'ego, który w holu hotelowym zostaje wyprowadzony przez służby. Raper nie wydaje się być agresywny, a według jego bliskich planował sam zgłosić się do władz, jednak został uprzedzony przez funkcjonariuszy. Zarzuty wobec niego obejmują m.in. wymuszenie haraczy, handel usługami seksualnymi oraz s***stwo. Mimo prób uzyskania zwolnienia za kaucją, sędzia pozostał nieugięty. Obecnie Diddy przebywa w Metropolitan Detention Center na Brooklynie, czyli placówce znanej z trudnych warunków oraz wysokiego wskaźnika śmiertelności i samobójstw. W związku z tym raper został objęty nadzorem, który ma zapobiec potencjalnemu zagrożeniu, jakim mogłoby być przykładowo myśli samobójcze. MDC to jedno z bardziej niebezpiecznych miejsc odosobnienia, co dodatkowo wzbudza obawy o jego bezpieczeństwo. Prawnik rapera złożył wniosek o przeniesienie go do bardziej komfortowego zakładu, przykładowo takiego w New Jersey. Jednak decyzja w tej sprawie jeszcze nie zapadła. Co ciekawe, jego adwokat twierdzi, że ten nie wykazuje żadnych oznak załamania, wręcz przeciwnie, jest pełen siły i determinacji, by walczyć o swoją niewinność. Nadzieje na przeniesienie do lepszego zakładu są jednak dość spore, zważywszy na niebezpieczeństwa, jakie czyhają na tak znaną osobę jak Diddy w MDC. Przyszłość rapera stoi pod dużym znakiem zapytania. Zarzuty, które mu postawiono, mogą poważnie zaszkodzić jego reputacji oraz dalszej karierze. Z kolei medialne zainteresowanie sprawą jedynie przyczynia się do wzrostu spekulacji na temat tego, co rzeczywiście dzieje się za kulisami jego życia.
Z pewnością nadchodzące miesiące będą kluczowe dla przyszłości rapera. No cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak czekać na dalszy rozwój wydarzeń, a jeżeli tylko pojawią się jakieś nowe informacje, to niezwłocznie będę was o nich informował. Także zachęcam suba, żeby być ze wszystkim na bieżąco. Ostatnio Smolasty musiał odwołać kilka koncertów z powodów problemów zdrowotnych, które zmusiły go do przerwania swojej trasy koncertowej. Smoła trafił do szpitala, gdzie przechodził leczenie, ponieważ stan jego zdrowia nie pozwalał na kontynuowanie intensywnej działalności scenicznej. Sam artysta przyznał, że wycieńczenie organizmu i ciągła presja doprowadziły do jego wyczerpania, dlatego musiał podjąć decyzję o przerwaniu koncertów i jakimś odpoczynku. Kilka dni temu Smolasty poinformował swoich fanów, że opuścił już szpital i wrócił do rodzinnego domu, gdzie planuje skupić się na regeneracji. Przeprosił również za odwołanie wrześniowych występów, tłumacząc, że przez 8 lat nieustannie koncertował, co ostatecznie odbiło się na jego zdrowiu. Zapewnił jednak, że powróci silniejszy i będzie gotowy, by dać z siebie wszystko na scenie. Mimo własnych problemów zdrowotnych, Smolasty postanowił skupić się na wsparciu innych. W związku z tragicznymi powodziami, które dotknęły Polskę, ten zaangażował się w pomoc ofiarom kataklizmu. Zachęca swoich fanów do wspierania poszkodowanych, a także wystawił na aukcję swoje 6 diamentowych płyt. Całkowity dochód z tej licytacji zostanie przekazany na rzecz powodzian. Dodatkowo Smolasty we współpracy z RMF FM rozpoczął zbiórkę środków, by jak najszybciej wesprzeć osoby dotknięte przez żywioł. Norbert mimo problemów osobistych udowodnił, że potrafi myśleć o innych i wykorzystać swoją popularność, by pomagać tym, którzy tego najbardziej potrzebują. Polski rap ma się naprawdę całkiem nieźle, a jednym z dowodów na to jest niesłabnąca popularność fizycznych wydań albumów. W erze, kiedy streaming muzyki dominuje na rynku, Kękę pokazuje, że dla niektórych artystów i ich fanów fizyczne nośniki nadal mają ogromne znaczenie. Jego najnowszy sukces jest tego najlepszym przykładem. Kękę, czołowy reprezentant polskiej sceny rapowej, z dumą ogłosił, że wyprzedał cały nakład winylowego wydania swojego najnowszego albumu Czwarta 01. Co robi szczególne wrażenie, to tempo, w jakim zniknęło 1401 sztuk płyty. Wszystko zostało wyprzedane w zaledwie 48 godzin. Wynik ten jest dowodem na lojalność fanów Kękiego oraz na to, że fizyczne wydania płyty nadal cieszą się dużą popularnością wśród jego odbiorców. Radomski weteran nie tylko zaskoczył szybkim wyprzedaniem winyla, ale również przypomniał, że preorder jego albumu w wersji CD osiągnął również imponujący wynik – 20 tysięcy zamówień. Taki wynik bez wątpienia stawia go w czołówce artystów, którzy nadal potrafią sprzedawać swoje płyty w fizycznej formie, mimo że wiele osób uważa, że era fizycznych nośników powoli dobiegła końca.
We Wrocławiu doszło do incydentu, który poruszył zarówno lokalną społeczność, jak i fanów rapera Okiego. Krasnal, stworzony na jego podobieństwo, nazwany Movemenciak, został zniszczony przez grupę wandali. Całe zdarzenie zostało uchwycone na monitoringu, co pozwala dokładnie odtworzyć, jak doszło do tego aktu wandalizmu. Historia Krasnala sięga grupy fanek Okiego, które zainspirowane jego twórczością postanowiły upamiętnić go w niecodzienny sposób. Po 2 latach podróży na jego koncerty, fanki zjednoczyły siły i stworzyły krasnala na jego podobieństwo. Figurka stanęła przy wejściu do baru mlecznego Miś na ulicy Kuźniczej we Wrocławiu. Krasnal, nazwany Movemenciak, miał nie tylko upamiętniać samego Oskara, ale również oddać hołd społeczności fanowskiej, która odgrywa ogromną rolę w budowaniu więzi między artystą a jego słuchaczami. Jedna z fundatorek Krasnala zaznaczyła, że projekt nie miał na celu jedynie uczczenia Okiego, ale również wzmocnienie poczucia wspólnoty wśród fanów, którzy od lat wspierają rapera i regularnie uczestniczą w jego koncertach. Movemenciak miał symbolizować ich oddanie i zaangażowanie. Niestety, 17 września w nocy doszło do dewastacji tej wyjątkowej rzeźby. Jak zarejestrowały kamery monitoringu, grupa osób celowo udała się na miejsce, gdzie stał Krasnal. Na nagraniu wyraźnie widać, jak jeden z uczestników incydentu mówi, że znalazł Krasnala, po czym bez wahania kopie figurkę, a później nawet ją opluwa. Cała sytuacja wywołała oburzenie wśród fanów Okiego oraz wrocławian, którzy są dumni ze swojego miasta i licznych krasnali stanowiących symbol Wrocławia. Wandalizm tego rodzaju dotknął nie tylko społeczność fanowską, ale i całą lokalną społeczność, która z dumą wspiera wszelkie formy kreatywnych inicjatyw związanych z miejską kulturą. Fanki Okiego są zdeterminowane, aby przywrócić Movemenciaka na jego miejsce. Krasnale we Wrocławiu mają szczególne znaczenie i często stają się obiektem zainteresowania turystów. Historia Movemenciaka może więc nie być zakończona. Fani mają nadzieję, że Krasnal zostanie odrestaurowany lub stworzony na nowo, aby dalej reprezentować społeczność fanów Okiego i upamiętniać jego twórczość. Już 4 października w szczecińskiej Netto Arenie odbędzie się kolejny pojedynek Josefa Bratana w barwach Federacji FAME MMA. Tym razem młodszy z braci Simao zmierzy się w oktagonie z Tazzym, streamerem, który w ostatnich miesiącach zdobył sporą popularność, m.in. dzięki wygraniu turnieju na ostatniej gali Fame. W związku z nadchodzącą walką na social mediach federacji pojawiły się materiały promujące starcie rapera ze streamerem. W jednym z najnowszych spotów Josef zdecydował się uchylić rąbka tajemnicy ze swojego prywatnego życia, zapraszając kamery do swojego mieszkania i po raz pierwszy publicznie pokazując swoją partnerkę. Dotychczas o życiu uczuciowym Josefa słyszeliśmy głównie w kontekście różnych afer z jego ex, więc to ujawnienie wzbudziło naprawdę duże zainteresowanie. W trakcie nagrania Bratan odniósł się także do sytuacji, która miała miejsce podczas ostatniego face to face'a, która dotyczyła motywacji na temat pojedynków na Narodowym. Tazzy stwierdził, że dla niego największą nagrodą było przeżycie tego sportowego wydarzenia na największym stadionie w Polsce, co uznał za zdecydowanie bardziej wartościowe niż same pieniądze.
Josef natomiast skoncentrował się na honorze i odniósł się do trudności negocjacyjnych, dodając, że wspomnienia można mieć po wyruchaniu dobrej szmaty. Tazzy wytknął mu, że takie podejście do kobiet wiele mówi o jego charakterze, na co Josef odpowiedział, że według niego takie określenie jest jak najbardziej akceptowalne i nie rozumie, dlaczego Tazego to zaskakuje.
Ale mogłem normalnie to wziąć, bo niektórzy się spinają z federacją, ale kurwa, mówię, dla pieniędzy kurwa się godzą i tyle.
To szybko się pokłóciłeś.
To jesteś debilem, znaczy chodzi o pieniądze, na narodowy, nie chodzi o pieniądze, ja też miałem, mi dobrali dużo, ale samo to, że wystąpienie na narodowym to jest coś pięknego ogólnie, to jest do końca życia mogę wspominać.
A takie wspomnienia, ja powiem ci, są rzeczy ważniejsze od kurwa pieniędzy.
To nie jest pieniędzy. No to jesteś właśnie materialistą. Wspomnienia właśnie są ważniejsze od pieniędzy, kurwa.
No, ale to takie wspomnienia, kurwa, kiedy ktoś coś ci kurwa, wiesz, tam mówi, a robi co innego, no to to już jest inna bajka, wiesz.
Co? Nie zrozumiałem.
No bo kurwa, no widzisz, no, muszę chyba szybciej gadać, żeby...
Nie zrozumiałem, to twoja wypowiedź nie miała sensu jakby.
To powtórz jeszcze raz.
Nie, no mówię, że tam było jakieś podłoże czegoś tego wszystkiego, dlaczego nie wziąłem udziału, nie?
No tak, ale powiedziałeś, że pieniądze nie są ważne, ale wspomnienia też nie są ważne, nie zrozumiałem, nieważne.
Nie, że kurwa, że honor trzeba mieć,
Wspomnienie narodowe jest chuj ważne, to jest wspomnienie mojego życia, nie wiem, czy coś się przybije, albo się dziecko, albo coś.
a nie a nie wspomnienia czy tam pieniądze. Wspomnienia to ja mogę mieć, jak ja sobie jakąś fajną szmatę ruchę.
No właśnie, no to już to też wiele o tobie mówi właśnie.
To znaczy?
No kurwa, no to też jest pustym gościem, nie? Jakby puste szmaty przyciągają pustych gości, nie?
Dlaczego puste szmaty?
No to tak powiedziałeś, że jakąś szmatę sobie czy coś.
Nie, że jakąś fajną szmatę sobie mogę wyruchać.
Zajebiście, ale...
Ale nie pusta, ale to co myślisz, że to szmata musi być pusta?
No kurwa, szmaty to są raczej puste, nie? Szmata to...
No nie zawsze, bo może to jest określenie po prostu płci damskiej.
Okazuje się, że nie tylko Tazzy miał problem z takim językiem. Podczas vloga z wizyty w mieszkaniu Josef pokazał kwiaty, które kupił swojej partnerce jako przeprosiny. Prawdopodobnie właśnie za te słowa na face to face. Dodatkowo szerzej opisał całą sytuację, starając się ją dokładnie wytłumaczyć.
Za to, że mi cycki urosły. <laughs> I tyłek. A te kwiaty są tu nie bez powodu, ponieważ na ostatnim programie Face to Face, tam oczywiście jak to ja musiałem coś tam za dużo powiedzieć, Sila mi przyniosła na język coś o jakichś szmatach w kontekście kobiet. Oczywiście to nie było celowe, było po prostu w emocjach. No i te kwiaty są po prostu, były jakby kurde tym moim w ramach przeprosin. Kobiety trzeba nagradzać kwiatami i nie tylko.
A jakie są wasze przemyślenia na temat nadchodzącej walki Josefa na fejmie? Czy według was ma szansę pokonać Tazego? Czy może uważacie, że były kurier zdetronizuje rapera? Dajcie też znać, co sądzicie o samym Josefie. W sekcji komentarzy pod vlogiem wiele osób stwierdziło, że Bratan wydaje się być naprawdę porządnym gościem, choć może nie najbardziej elokwentnym i inteligentnym, ale mimo wszystko sympatycznym.
Na pewno większość z Was słyszała o tragedii, która dotknęła Polskę w ostatnich dniach. Mowa oczywiście o katastrofalnych powodziach, które zniszczyły wiele domów i infrastruktur w kilku regionach kraju. W tym jakże trudnym czasie pokazaliśmy, że jako społeczeństwo potrafimy działać razem i wspierać potrzebujących. Setki osób, od w cudzysłowie zwykłych obywateli, po sportowców czy osoby publiczne, zaangażowały się w pomoc. Jednak jak to bywa w dobie mediów społecznościowych, nie wszystkie działania spotkały się z pozytywnym odbiorem. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych przykładów stał się Edzio, który opublikował TikToka z miasta Kłodzko, które to miasto zostało mocno dotknięte przez powódź. Wideo miał na celu pomoc i zwrócenie uwagi na sytuację, ale internauci uznali ją za próbę wykorzystania tragedii do nabicia wyświetleń i budowania sobie wizerunku. Oto kilka przykładowych komentarzy spod tego filmiku. A ty pomogłeś, czy tylko pojechałeś w białej koszulce nagrać kawałek i nabić sobie na czyjejś tragedii wyświetlenia? Dzisiaj w radiu mówili o takich jak ty, czyli turystach, którzy przyjechali popatrzeć na cudzą tragedię. Oczywiście to tylko niektóre przykłady lawiny krytyki, jaka spadła na Edzia po publikacji tego nagrania. Negatywne opinie pojawiły się praktycznie na każdej platformie, na której ten zamieścił swoje wideo. Co dość ciekawe, głos w tej sprawie postanowił zabrać również Reto, który w ironicznym stylu odniósł się do działań Edzia, zamieszczając następujący komentarz na swoim kanale nadawczym. Całe szczęście, że Edzio zrobił rapowanego TikToka z miejsc dotkniętych powodzią. Jego rymowanka i fotki z ludźmi na miejscu znacznie poprawiły sytuację. Jeszcze dwa nagrania i będzie po tragedii. Ręce i padają. Pomagajmy, ale nie próbujmy się pomocą pod publikę, żeby ocieplać wizerunek lub nabijać zasięgi. Po ogromnej fali negatywnych komentarzy Edzio zdecydował się odpowiedzieć swoim krytykom. W najnowszym nagraniu zapytał retorycznie, czy jego filmik rzeczywiście był nie na miejscu. Jego zdaniem działania miały na celu nagłośnienie sytuacji dzięki dużym zasięgom, co jak podkreślił, mogło przełożyć się na większe wsparcie dla powodzian.
Czy mój filmik o powodzi był nie na miejscu? Uważam, że nie. Byłem w trasie na koncertach, widząc newsy o powodzi. Nie umiem obok takich rzeczy obojętnie przechodzić. Z racji moich zasięgów poczułem odpowiedzialność, żeby to nagłośnić, aby jak najwięcej ludzi wsparło. Pojechaliśmy z trasy, będąc cały czas w ruchu. Wracałem z koncertu, nie miałem przy sobie innych ciuchów. Czy rapowanie w takim filmie było nie na miejscu? Gdybym nie rapował, filmik by nie zrobił zasięgu. Wykorzystałem mój content, by w ten sposób ludziom pomóc. Na ten moment filmik łącznie zrobił ponad 5 milionów. Jeśli 10% tego wpłaciło choćby złotówkę, to daje nam łącznie ponad pół miliona na tę zbiórkę. Pani Jola dzięki temu zrobi mieszkanie od nowa, a wy piszecie, że influencer wpadł się polansować. Serio, pomoc wywołuje tyle złych emocji wokół? Jakiś poseł lewicy mnie zwyzywał od idiotów. Mam gdzieś każde jedno z tych wyświetleń dla lansu. Cieszy mnie to, że dzięki nim wpłaciliście więcej hajsu. Mam sposoby na zasięgi dużo lepsze niż tragedie. Jak już mam waszą uwagę, to wrzucam zbiórki raz jeszcze.
Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie i jakie macie podejście do Edzia. Czy waszym zdaniem ten chciał rzeczywiście pomóc i pojechał do Kłodzka ze szczerymi intencjami niesienia pomocy? Czy może jednak według was nie do końca Edzio chciał w pewien sposób wykorzystać tą ogromną tragedię do zgarnięcia chwilowej atencji i zbudowania sobie PR-u na pomaganiu? Jestem naprawdę mega ciekawy, jakie wy macie do tego podejście i co wy o tym wszystkim uważacie. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.